Domyśl się. To taki automatyczny, powiedziałabym nawet naturalny foch tysięcy kobiet na tej ziemi, stosowany w kierunku partnera. Domyśl się, niech się domyśli. Po co to robimy? Po to, aby go poniżyć? Po to, aby pokazać mu, gdzie jest jego miejsce? Aby uświadomić mu, że nie dorasta do nas, że nie daje rady? To pewna forma naszej obrazy na to, że on nie czyta w naszych myślach. Kochane siostry, nikt, nikt nie jest w stanie czytać w naszych myślach. To zadanie jest nasze. Jedyną osobą, która jest w stanie zagłębić się w nasze myśli, jesteśmy my same, więc zanim kolejny raz zastosujemy karzącego focha milczenia, pomyślmy o tym, co nami kieruje i dlaczego chcemy swojego partnera ukarać. Przytulam.